Bim, birim, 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 bim. Hello, hello, witam serdecznie. To, co widzicie, to jest właśnie Linux Sparky, Linux 8, 7 sióstr. No i będziemy starać się tutaj pokazać mniej więcej w skrócie, 3-4 minuty, jak wygląda taki system. Taki system instalowany jest w ciągu 15 minut, jeśli nie szybciej. Laptop ma gdzieś około 15 lat, 10-15 lat dokładnie. To jest Fujitsu Lifebook A, seria A i 500 chyba 55. Możecie sobie sprawdzić. Bardzo wiekowy laptop. I na tym laptopie jest postawiony system Linux, który bryka bardzo ładnie. Mamy tutaj większość programów, które są nam potrzebne. Większość programów, które były na Windows 10. Ja praktycznie od roku 2000 pracuję sobie właśnie na debianowskich Linuxach i staram się po prostu funkcjonować na zasadzie otwartej. Staram się opowiadać o tym systemie. Dlaczego? Dlatego, że lubię, kiedy osoby są niezależne, kiedy osoby, które cokolwiek chcą stworzyć, wiedzą o tym, że są opcje pozasystemowe, otwarte programy open source, są licencje do muzyki, muzyka na licencji Creative Commons i wszelakich innych publicznych licencjach. O tym opowiadam, o tym mówię bardzo często. I tutaj macie przykład Linuxa. Lubię, ponieważ to są Polacy, twórcy są Polakami. Jest to bardzo przyjazny, na Debianie postawiony Linuxik i on sobie funkcjonuje. Jeśli chodzi o kwestie najprostszych rzeczy, które tutaj mamy, to oczywiście wszelakie LibreOffice, darmowe oczywiście programy do grafiki. Ja mogę sobie tutaj dograć od GIMPa po najróżniejsze inne skanery dokumentów i tak dalej. Internety, przeglądarki wszelakie, które są potrzebne, a też klient poczty. Co jeszcze? VPN-ka możemy sobie zainstalować, czy włączyć praktycznie, bo on zainstalowany już jest, Vivaldi. Polecam Vivaldiego, jeśli przeglądacie pocztę online i nie chcecie, żeby za dużo information o was wyciekało, tych informacji ważnych, które macie, żeby wam Google nie przeglądał, jeśli macie gdziekolwiek inną pocztę i tak dalej. To są bardzo istotne rzeczy. Do ustawienia, co tutaj mamy, praktycznie wszystkie możliwości. Tutaj mamy adaptera Bluetooth, Najróżniejsze programy, konfiguracja zapory sieciowej, bardzo prosta rzecz, włączyć, wyłączyć, to wszystko praktycznie. Też mamy menadżera Bluetooth, bardzo fajnie to wszystko działa, ustawienie ekranu, oj, mnóstwo rzeczy, które możemy sobie samodzielnie ustawić i to jest dla mnie bardzo ważne. Akcesoria, które są do wykorzystania, no oczywiście kalkulatory, hasła, klucze, zarządzanie i o ile jest to tutaj fajne, że ja nie muszę się za dużo gimnastykować, żeby sobie to wszystko ustawić, żeby to wszystko sobie funkcjonowało tak, jak ja sobie życzę. Oczywiście jest oprogramowanie, które będzie nam potrzebne i też możemy sobie najróżniejsze oprogramowania dogrywać. Nie ma tutaj żadnego problemu. I aktualizacja systemu. Tutaj aktualizacja systemu polega po prostu na tym, że albo informacja jest, że jest do pobrania jakiś fragment pakietu, ewentualnie jeśli się zgodzimy, to tu i teraz, a jeśli nie, jeśli później, to możemy sobie to oczywiście w tym miejscu wybrać, wpisujemy hasło, które oczywiście sami tworzymy i pobieramy. Nie trwa to tak jak w przypadku Windows 11, gdzie miałem nieprzyjemność wczoraj komuś po prostu aktualizować system. To nie trwa pół godziny, godzinę. To trwa tyle, ile jest potrzebne do pobrania pakietu i zainstalowania tego pakietu. Dlaczego mówię o Windows, żeby uczyć dzieci już w podstawówce, żeby przyzwyczajać się do tego, żeby one funkcjonowały na tym systemie, ponieważ w tym systemie uczymy się też, jak po pierwsze, co jest czym, jakie są komendy i jak to wszystko połączyć, żeby to miało rączki i nóżki. Po pierwsze. Po drugie, kwestia świadomości, że system może być ustawiony tak, jak my sobie życzymy. Różnica, powtarzam to od nastu lat, różnica między Windowsem a Linuxem jest taka, że Windows to jest takie osiedle bloków, gdzie mamy już postawiony blok, on jest odpowiednio pomalowany, ma odpowiednią wysokość, odpowiednią wielkość balkonów, okien, klatki schodowej i jedyne, co możemy tam zrobić, to zamieszkać. Możemy w środku pomalować na kolor, jaki sobie życzymy, ale nic więcej nie możemy. Nie możemy przesunąć ścian nośnych, nie możemy powiększyć okien, nie możemy zrobić nic, ponieważ tak naprawdę to wszystko jest uwzględnione już w systemie, który jest zamknięty i nie mamy możliwości, żeby cokolwiek tam zmienić. Linux to jest po pierwsze całe osiedle, którego my jesteśmy właścicielem i Po pierwsze, każdy domek możemy sobie w odpowiedni sposób przesunąć, pomalować go, poszerzyć mu okna, zrobić cokolwiek chcemy i jest to od nas zależne. Czy my zrobimy o tyle poprawnie, że to wszystko będzie nam odpowiadało. Jeśli posuniemy się za daleko, to ewentualnie będzie coś kulało, ale będziemy mogli to odwrócić. To od nas będzie zależało, jaki to będzie kolor, jak to będzie funkcjonowało, jaką to będzie miało przestrzeń, jaki to będzie obszar i w jaki sposób będzie to dla nas pracowało. To jest taka podstawowa różnica i nad tym systemem pracują osoby, które są zainteresowane tym, żeby to funkcjonowało. Tak samo jak ja sponsoruję tutaj, staram się co jakiś czas, kiedy mam jakąś gotówkę, wrzucać właśnie twórcom tego systemu Sparky jakąś darowiznę i te osoby starają się ten system rozwijać, podtrzymywać i dzięki temu ja ten system mam. <coughs> Wracając do tematu, to nie COVID, spokojnie. Wracając do tematu, to jest najprostsze w tym wszystkim, że na każdym laptopie, czy on ma 5 lat, czy rok, czy 15, ja mogę sobie jakąś wersję Linuxa wybrać, zainstalować, on będzie funkcjonował. Ja mogę tutaj włączyć sobie przeglądarkę, ona sobie będzie brykała, ona będzie funkcjonowała. Wszystko, co funkcjonuje na Windowsie, tutaj też będzie funkcjonowało. Na pewno usłyszę o grach, że nie można grać. Można grać. Ja tutaj mam swoje programy oczywiście, które są odpowiednie, żeby funkcjonowało to i miało rączki i nóżki. Gram tutaj też w gry. Gram w gry. Także nie mówcie mi, że na Linuxie nie można. Wręcz odwrotnie. Na Linuxie bardzo ładnie to wszystko mi bryka. Jeśli chodzi o kwestię fotografii, no nie można, czy AutoCADa nie można tutaj otworzyć. Szczerze, osoby, które na tak profesjonalnych programach pracują, w takim miasteczku jak moje, 70-tysięcznym, to jest promil. Nie mówcie mi o promilu, nie mówcie mi o czymś, co występuje bardzo rzadko. Lubię tych ludzi, którzy na AutoCADzie projektują, starają się cokolwiek tutaj wrzucić i to jest naprawdę czaszka duża, żeby funkcjonować w tym programie, ale okej, bądźmy szczerzy. Nie jest Wam AutoCAD potrzebny i jeśli potrzebujecie systemu, który jest przyjazny, lekki i naprawdę wygodny, to polecam Sparky Linux. Wracając do tematu, Z rzeczywistości, którą mamy. Tutaj w tym systemie możemy sobie opracować audio, możemy opracować wideo, możemy to wszystko zmiksować. Tutaj w tym systemie, na tym starym laptopie, co prawda nie z tego mikrofonu, a zupełnie z drugiego, bardziej pojemnościowego, profesjonalnego, jest nadawany podcast, jest nadawana ta audycja live, która jest w ekstrabiznes.pl w radyjku i powiem szczerze, to funkcjonuje. Dlaczego? Dlatego, że odpowiednio ustawione są tutaj parametry, jeśli chodzi o kwestie audio i wideo. Odpowiednio to wszystko jest w programie dobrane. Ja nie muszę się męczyć, żeby kombinować z grafiką dodatkową, kombinować dodatkowy jakąś tam kartę dźwiękową, żeby to funkcjonowało. Linux jest o tyle fajny, że w momencie, kiedy podłączę sobie kamerę, kiedy podłączę mikrofon, on wszystko widzi. Nie pyta mnie jakieś retention, nie pyta mnie jakieś kody. On po prostu wie, że w momencie, kiedy jestem tutaj userem i rootem jednocześnie, to mam uprawnienia do tego, żeby podłączyć ten mikrofon, podłączyć tą kamerę, podłączyć następny dysk i to będzie funkcjonowało. Lubię otwartość, powiem szczerze, lubię otwartość systemową i namawiam do tego, żeby spróbować z Linuxem. Jeśli nie wiecie co i jak, to niebawem postaram się pokazać, jak w sposób najprostszy włożyć pendrive'a do laptopa i krok po kroku w ciągu 10 minut zainstalować sobie system Sparky Linux. To by było na tyle, bo chciałem to zrobić króciutko, zwięźle i mam nadzieję, że na temat. A co dalej? Zobaczymy. To by było na tyle, żeby przedstawić, ponieważ muszę jechać teraz oczywiście, przygotować się i wymienić chemię na myjni, żeby wszystko miało rączki i nóżki. Ciekawostka? Oprogramowanie, które macie na myjni samochodowej pierwszej, drugiej, trzeciej, to też jest na Linuxie. Tak sobie funkcjonuje to wszystko ładnie, pięknie. Większość rzeczy, które macie, jest na Linuxie. I jeśli macie telefon na Androidzie, to Android wywodzi się z Linuxa. A jeśli macie samochód, to też wszystko tam jest na Linuxie. To dlatego ja czasami siedzę w samochodzie z laptopem na Linuxie i mówię panu, że proszę pana, proszę wyłączyć sobie Bluetootha, ponieważ ma pan otwartego. Można się bardzo łatwo Może się zmoczyć. To by było na tyle. Dzięki i do usłyszenia w następnym nagraniu niebawem. Nie włączyłem ładowania laptopa, ale jeszcze jest mnóstwo kilogramów prądu. Nara.